Dzień dobry. Pan jest bardzo. Jak się panu podoba wystawa?
Jaka wystawa?
Ja i Wiola uważam, że
No tak.
Fajny.
I wideo. Dzień dobry.
Jak się pani podoba wystawa?
No bardzo, bardzo mi się podoba wystawa. Jestem bardzo zadowolona, że jest tyle fajnych ludzi i tak fajnie mówią o sobie. To jest najważniejsze. W środowisku artystycznym jest to bardzo ważne. Pani wie o tym najlepiej.
Za tydzień.
Może by mi pan powiedział kilka słów na temat tej wystawy?
Plenerowa przecież nasza wystawa, to będziesz.
Przyjeżdżam, tak.
Taka tarasie, taka waza, róże, tak,
Czy na tych dwóch punktach się kończy ten świat?
Centralnie to omówimy.
Kontakty mamy wymienione, swoje adresy, nie ma problemu.
A może mi pan coś powie o swojej pracy?
Nakładam farbę Ciężko się pracuje.
Artystycznej.
Temu lekko się On ma lekką rękę.
A Józek?
Co Józek?
A pani jak
Jak się pracuje? Tutaj?
Z drzewka
W porządku.
Nie wiem, czy
<laughs>